Witam Was! Dzisiaj ładna pogoda. Dawno nie byliśmy w Bolestraszycach, czyli w Arboretum. Także jedziemy do Arboretum, do Bolestraszyc, troszeczkę po ogródku tam pochodzić, zobaczyć, co się pozmieniało, bo to już no, parę latek temu było, chyba z dwa lata, może na pewno gdzieśmy tam ostatnim razem byli. Także czas tam pojechać, zobaczyć, co się dzieje. Jak będzie coś fajnego, coś pozmienianego, to na pewno też wam coś nagramy z tego. Także widzimy się w Bolestraszycach.
Plus dodatkowe, Bolestraszyce jest tylko a, krótko kawałek od nas. No ja krótko, kiedy ja to robię na stopę, to...
No, taka godzinka będzie pewnie.
Aha, na stopę?
Nie, samochodem.
Okej.
<laughs>
Na stopę to zależy, jak ja czuję i jaka pogoda jest i tak dalej. Dobra. Widzimy wam później albo wy widzicie nam później.
Nas później. <laughs> No i dojechaliśmy. Także idziemy troszeczkę pozwiedzać, co tu się pozmieniało, bo naprawdę długo nas tutaj nie było. Już na pewno się zmieniło wejście, bo kiedyś było właśnie przy tamtej furtce, a teraz jest tutaj. Także to już się zmieniło na sto procent, bo tego tutaj kiedyś nie było, jak byliśmy ostatnim razem jeszcze tu. Już widzimy, że tu się sporo pozmieniało. Jest dobudowana cała część ogródka, której tutaj wcześniej kiedyś nie było. Różne tutaj stawki z wodą pobudowane. Takie dodatkowe, których też tu kiedyś nie było. O, tu nawet taka fajna fontanna leci z wodą. Rybki tu sobie pływają wszędzie. Te takie duże. <laughs> O, fajnie, fajnie. Podoba mi się to tutaj. Takie stawki porobione z wodą. Bardzo ładnie. I wszystko pięknie kwitnie. O, ważka.
En die zijn nog bezig met de paringsdans.
Jest i ważka, no. Fruwa sobie tutaj. O. Więcej ich tu jest nawet. O, tam też jeszcze. O, o, tu, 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 tu sobie fruwa. <laughs> No ładnie, ładnie. Podoba mi się to. Ciekawe, jakie to głębokie jest. Pewnie dojść. Tu cała fontanna.
Fajny pomysł, tak zrobione z tego drzewa. Takie koryto do wody. Ktoś to fajnie pomyślał nad tym. No to jest super. To mi się mega podoba. To jest naprawdę mega. Coś pięknego. Taki wodospad. Ale fajne. No naprawdę, mega opcja. <laughs> Takie coś by sobie w ogrodzie postawił. <laughs> O, są i konie. Są i konie. Ulubiona rozrywka żonki. O, jak się cieszy, jak się cieszy, bo są konie. <laughs> O, jak fajnie mają budkę.
Konik polski są.
E, koniki polskie.
I kiedy zobaczymy, konie wiedzą, gdzie tam do góry.
<laughs> Oj, co wie, gdzie się poczęstować. Tak jest, troszkę wierzby. <laughs> Koniczki. Patrz tam z tyłu, to jest piramida.
E, tak.
Tam. Jakaś fajna. No. Ciekawe. <laughs> Czekaj, może tam jakoś da się przejść. Pewnie tędy. Spróbujemy tam podejść za chwilkę. Zobaczymy.
I kiedy zobaczymy na konik polski, który stoi tu, ale również na rasa fjord, to jest norweski rasa. Są więcej koni, które to mają, ale w tym momencie ja nie wiem na głowę. Kiedy zobaczymy na plec, tam, daar is een L-streep, dat is de donkere streep.
To jest taki pasek, który idzie taki ciemny na plecach.
Tak.
Tak, no, mają. Dobrze, idziemy popatrzeć, co tam dalej jest. Spróbujemy do tej piramidy zajść. No to naprawdę sporo się zmieniło. Cała część tutaj wszystko jest nowe. Warto przyjść, warto odwiedzić, bo widzę, że jest tu naprawdę sporo ciekawych rzeczy do zobaczenia. O, patrzcie, znowu woda. <laughs> Ale mi się to podoba. To jest mega opcja z tą wodą. Uwielbiam takie coś.
A, de sterrenbeelden.
No jeszcze te znaki, nie? Porobione jakieś to są. No. Znaki zodiaku.
Tak.
Ale mega. No. Podobają mi się, ale ciekawa teoria, żeby to tak zrobić, no. Z takich blach po prostu wyspawane. No to naprawdę jest bardzo ciekawe. Fajnie się to prezentuje, taki półokrągły. Takie to półokrągłe jest, no. Fajne, mega. <laughs> Superowo. No, tutaj troszkę bliżej do tej piramidy podeszłem.
Jest piramida z piramidą czaszek <laughs> na górze, z kamieni chyba zrobione, jak tak dobrze widzę, no. Tak, no. Ktoś tam miał sporo roboty z tym. Moja ulubiona część ogrodu. O, tu taka duża ryba pływa. <laughs> Pachnie?
Eh, ik kan niks ruiken nu.
No ja coś czuję, pachnie. Moja ulubiona część ogrodu.
Wat is
<laughs> To ja uwielbiam ten mostek. Zawsze jest tutaj mega fajnie na nim. Chcę przejść tak przez tą wodę. Jest sporo ryb. Tutaj o.
Die zijn groot hier.
Tu taka duża tu płynie. <laughs> Co tam? Też są ryby?
Zo.
O. O, ogromne.
Oeps.
<laughs>
Ten.
Tam taka też ogromna płynie. Gdzieś tam. A ta naprawdę duża jest tam, co tam płynie. Widzisz ją tam?
Mm. Ik zie hem.
No, spora. Przybliżymy troszeczkę. Ogromna ryba. <laughs> To jest ta gruba ryba. <laughs> Tak zwana. Płynąca. Fajny, fajny ten mostek. Taka cisza, spokój tutaj. Jak zawsze. Z drugiej strony fontanna pryska tam. Taka duża. No, ładnie, ładnie. Pięknie kwitnie wszystko. Jest co pozwiedzać. Jest co pooglądać. Dużo rzeczy się pozmieniało. Oczywiście na plus, co już widzimy. Także jak widać, ogród się rozrasta cały czas i atrakcji coraz więcej. Mostek jest fajny, taki labiryncik, sobie tak idziesz. <laughs> Chciałbym sobie taki w domu wybudować, tylko nie mam tyle wody. <laughs>
Hij brengt mij even bliżej.
Muszę taką ogromną dziurę wykopać gdzieś. <laughs> I taki mostek sobie zrobić. Fajnie by było. No, jest ładnie tutaj, bardzo ładnie. Żaby się odezwały. Oho, ho, ale koncert. To specjalnie dla was śpiewają. <laughs> Mam nadzieję, że słychać. <laughs> Ale śpiewają. Ho, ho, ho. Tu ładne azalie zakwitły. Pokażę wam z tej strony. O, superowo kwitną. <laughs> Jest i fontanna. Pięknie pryska. Jakby się wydaje, że ma ciut więcej mocy niż kiedyś. Żono, chcesz się ochłodzić? Nie ciepło ci? <laughs> Bo ty możesz prysznic wziąć. <laughs> No, ładnie, ładnie sobie pryska. Fajna, mocna. Tutaj cała masa różaneczników i azalii. Cała droga pełna. <laughs> Fajnie się to prezentuje. I te mm, paprocie takie tu są bardzo fajne, takie strasznie wysokie. Super to wygląda. No, cała taka ściana, aż zarośnięte z nich tu wszystko jest. Dobrze, to idziemy do góry. Ten ogród jest naprawdę duży. I tu można fajnie czas spędzić, odpocząć. Z naturą przynajmniej porozglądać się i przede wszystkim się wyciszyć. To jest tak ważne dzisiaj.
I co mi podoba tu, ten kamień na beton, ale cały czas jest robione, woda idzie na tę stronę.
Tak, tak, takie skierowania wody tu są, jak woda idzie z góry, żeby tutaj na bok spływała. Dobrze, to idziemy dalej. Tu piękne drzewa, gdzie bardzo fajnie widać. O, super. Można każdy rok. Ej, jakie tu echo. <laughs> No rzeczywiście. Echo. <laughs> Nie wiem, czy to słychać. Ale tu jest taka altanka z takim daszkiem. Takie ciekawe echo tutaj robi w środku. <laughs> Tutaj też różaneczniki i azalie. Też cała taka długa droga widzę z tamtej strony, pełno ich. I tu masę pszczół w tych drzewach u góry. Aż szumi. Powiedz sobie coś, jakie echo. Powiedz echo.
Już mówiłam.
<laughs> Już mówiłaś, tak po cichutku mówiłaś.
Tak, ale bardzo, bardzo cicho mówiłam to.
<laughs>
I to jest bardzo delikatnie, to idzie z powrotem.
Ty jesteś taka cichutka myszka, nie?
Mhm.
<laughs> Też idziemy jeszcze dalej pozwiedzać. I doszliśmy do góry.
Ale
Gdzie są pawie?
bez idę do góry. En de kooi groeit er buiten daarover.
No, przerósł się <laughs> przez siatkę do góry. <laughs> Że pawie dalej są, widzę. Nie znikły. No, już troszkę lat było, jak byliśmy tu ostatnio raz przy pawiach.
Mhm.
I dalej są.
Hallo, schat. Hij gaat mee.
Ale ma ogon. Ho, ho, ho. Ogon konkretny. <laughs> Ładny, ładny. Dobrze, niech sobie chodzą, a my idziemy dalej do góry. Tu wychodząc od pawi, można tędy sobie przejść. Taka fajna pergola tutaj jest. Też mi się zawsze podobała. Ma coś w sobie tutaj to przejście, jest takie fajne. Dlatego też i u nas próbowaliśmy pod domem też coś takiego właśnie zrobić. No nie wyszło to aż takie szerokie jak tutaj, ale coś wyszło z tego. <laughs> No też to fajnie wygląda. A ta jest ładna, tylko to trzeba sporo drzewa na to, bo to są grube bale. To tak się nie da z takich cieniutkich zrobić. O, tu jest zakręt i idzie jeszcze dalej. A tam jest czerwony kapturek. O, tam. Czerwony kapturek stoi tam. <laughs> A tutaj można sporo godzin przechodzić. Tutaj naprawdę warto sobie cały dzień zarezerwować i po prostu wziąć i sobie tutaj pospacerować, na spokojnie wszystko pooglądać, ponieważ to jest naprawdę sporo ścieżek i każda jedna prowadzi w inne miejsce i inne rzeczy. O, patrzcie, tutaj znowu idzie dalej w tą stronę ta pergola, czyli znowu zawraca. Że mówię, no tu naprawdę sporo zakamarków różnych jest do zwiedzania. Jest i labirynt. Po tylu latach dalej tu stoi. Ale troszkę się zmienił, mi się tak wydaje, że jest chyba większy. On taki duży nie był. No i wyjście jest inaczej, bo to się inaczej wchodziło do środka. Tak, powiększyli go, no. Popatrz, jest większy. Albo całkiem na nowo jest chyba zrobiony nawet. Bo te wierzby już powinny być dużo, dużo grubsze.
Tak.
No, jest na nowo zrobione.
A, no to super.
A,
A tam już znałem drogę. Tam już znałem drogę, a tu nie znam drogi. No jest inny ten labirynt. To nie jest ten sam labirynt, który tutaj był. <laughs> Ten jest inaczej zrobiony. No to będziemy szukać teraz drogi wyjścia. <laughs> Jak się przez miesiąc albo dwa nie będziemy odzywać, to przyjedźcie do arboretum i nas wyciągnijcie z tego labiryntu. <laughs>
super, że.
Dobra, trzy tygodnie później wychodzimy z labiryntu. <laughs> Schudliśmy dwadzieścia kilo, <laughs> ale się udało, wyszliśmy. <laughs> Nie, fajnie zrobili. Super powiększony. A tu jeszcze całe pole kwiatków. Też ładne. Irysy. Różne odmiany. Kiedyś się tego tak naszukaliśmy irysów. Pamiętasz, jak żeśmy się naszukali kiedyś irysów?
Mhm. A specjalnie syberyjski.
<laughs> No, a w końcu je przez przypadek gdzieś znaleźliśmy. Dobrze, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jest naprawdę sporo do zwiedzania, my tylko parę rzeczy tak pokazaliśmy, taki mały smaczek na to, ale warto przyjechać, jak macie niedaleko, warto przyjechać, zobaczyć. Fajnie, fajnie tutaj jest. Tutaj kolejna woda za nami. Także jak widzicie, sporo, sporo tego tutaj jest. Także my spędziliśmy fajnie, miło dzionek. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej. <laughs>
Do następnego razu, pa.